Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć na mapce Kinlaig. Słuchajcie, moi drodzy, troszkę popracowałem na gospodarstwie em, pomiędzy odcinkami e, i jak możecie zobaczyć, to zrobiłem sobie troszkę kiszonki. No mianowicie nie takie troszkę, tylko sto czterdzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć litrów i mamy tutaj już pięć procent fermentowania tego. No i jesteśmy też już w październiku, czyli tak na dobrą sprawę praktycznie cały wrzesień was ominął. Z ważniejszych kwestii to jeszcze warto jest tutaj dodać, że tą, ten kompost, kompost to się nazywało? Tak, dokładnie. Ten kompost tutaj ja sobie go odkryłem. I wiecie co, bo ja chciałem przeprowadzić taki mały teścik, ponieważ z racji tego, że ten kompost jak sobie dodajecie do gry, no to rozrzutniki do obornika mają możliwość wywożenia tego kompostu. Ja liczyłem, że ten kompost on działa na zasadzie takiego nawiezienia. Natomiast okazuje się, że ja go mogłem wywozić na pole rozrzutnikiem, nie było z tym żadnego problemu, ale jakby nie było takiej możliwości, w sensie nie dawał on poziomu nawożenia, dlatego ten kompost zostanie i on zostanie sprzedany finalnie. Powiem tak szczerze, że nie spodziewałem się, że za kompost jest taka w miarę dobra cena będzie, bo ten kompost, on z tego co pamiętam, coś koło tysiąca dwieście, tysiąc trzysta. Szukam tutaj już na tej liście, tu jest kiszonka, on był chyba trochę wyżej, zaraz, zaraz wam powiem. Tu, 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 tu. Jest kompost, mamy. I on w styczniu, what the fuck, tysiąc sześćset będzie za tonę kosztował. Kurde. No, no ja tak się spodziewałem, nie, znaczy nie spodziewałem się, że to będzie aż tak mm, wyrąbany w kosmos. Jedynie myślę, żeby mi to gdzieś nie zaburzyło za bardzo rozgrywki, to możliwe, że zrobię tak po prostu, że ja sobie ten kompost sprzedam, ale na wyższym poziomie trudności, powiedzmy na normalnym. Mam też oczywiście tutaj to zboże do sprzedania, pszenicę, no i jęczmień, no i to gdzieś tam w przyszłości zostanie na pewno sprzedane. Postawiłem sobie też tutaj taką, to jest taka szopka, nie szopka, to jest taki stojak na um, palety i nie tylko, bo można to już tutaj big bagi wrzucać. No ja takie big bagi tutaj właśnie będę chciał wrzucać. Na razie mam wapno z rozsiewacza do wapna, które sobie tutaj wrzuciłem. No a powiecie skąd kiszonka? No to kiszonka z łąki. Decyzja zapadła taka, że tej łąki na chwilę obecną rozdupcał nie będę. A dlaczego, to dowiecie się prawdopodobnie dopiero gdzieś tam w okolicach wiosny. Na razie mam do zrealizowania pewien bardzo ważny plan dla mnie. Mianowicie musimy udać się do sklepu. Nie ma za bardzo z czym szaleć, jak widzicie po stanie konta, bo tylko sto tysięcy P L N-ków mamy, ale muszę troszeczkę wydać pieniędzy ze względu na to, że chcę sobie w październik, w sumie to jest ostatni miesiąc, w którym mogę sobie obsiać jęczmień. I ja bym chciał sobie na jednym z pól ten jęczmień, jęczmień zasiać.
Nawet nie na jednym, tylko na tej, na tym polu z, z łąki, który tutaj, które tutaj mieliśmy. Właśnie na nim będę chciał ten jęczmień siać. I do tego mi jest potrzebny jeszcze nawóz, bo ja bym chciał wywieźć jeszcze tam nawóz, zanim ten jęczmień będzie siany i to pole będzie uprawiane, a później drugi raz zrobić nawożenie, z racji tego, że z tego kompostu nie mogę skorzystać, ale będę go mógł spieniężyć. No i no to jest takie moje małe niedopatrzenie. Jak widzicie, pole tam to już jest zaorane, to jest też zwapnowane. Ja tutaj nie próżnowałem, zrobiłem sporą część pracy, tak żeby się to wszystko nie powtarzało, żebyście nie oglądali, że cały czas wapnuję i tak dalej. Tą kiszonkę, no to też już widzieliśmy, jak zwożę sobie na, na kompost trawę. To było dosłownie dwa odcinki temu, więc niektóre rzeczy będę wam pomijał. Chciałem zrobić z tego taki trochę timelapsik, ale stwierdziłem, że nie wiem, czy chcielibyście w ogóle oglądać takie timelapsy na kanale. Możecie dać znać, będzie mi niezmiernie miło. W ogóle to jeżeli odcinki wam się podobają na kanale, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału, napiszcie jakiś komentarz. To mnie będzie oczywiście bardzo motywowało do dalszego nagrywania. Ale jest jedna bardzo ważna kwestia, którą chciałbym z wami poruszyć i to jest właśnie taki mały harmonogram, który sobie gdzieś tam chcę ustalić, a mianowicie trzy odcinki z Kinlaga tygodniowo. Będzie to sobota, niedziela o godzinie dwunastej, dodatkowo środa, myślę, że godzina piętnasta będzie ok. I jeszcze poza tym, co chciałbym dla was nagrać, to tak, minimum jeden odcinek o modyfikacjach. Wszystko kwestia tego, ile tych modyfikacji nowych wyjdzie w danym tygodniu. Od tego to będzie zależało, bo jeżeli wyjdzie jakaś naprawdę mega fajna modyfikacja, której warto jest poświęcić jeden odcinek, powiedzmy w okolicach dziesięciu minut, no to wydaje mi się, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie, żeby taki odcinek wam nagrać. I z tego co wiem i z tego co widzę, to te odcinki właśnie z modyfikacjami wam się całkiem spoko ogląda. I tak właśnie tak będę chciał to w taki sposób mniej więcej załatwić. Następnie, jeśli będzie tych modyfikacji takich w miarę fajnych więcej, no to te odcinki właśnie będą dwa i to sobie zarezerwuję na to czwartek, piątek. Ze względu na to, że jest to końcówka tygodnia, najwięcej modyfikacji zawsze spływa gdzieś tam wtorek, poniedziałek, więc tak to będę chciał załatwić. Dodatkowo oczywiście szorciki. Szorciki na kanale będę się starał dodawać codziennie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. To jest taka informacja, ogłoszenie parafialne. I co jeszcze chciałem dodać? Tak, sobota albo niedziela wieczorkiem, jak nie będzie szorcika, to wtedy będę chciał zrobić live'iczka, jak będę miał czas, bo wieczory, weekendy są różnie. Natomiast też chcę sobie zostawić taką trochę przestrzeń, żebym nie musiał gdzieś tam kisić się przed tym komputerem zawsze, że tak powiem. No to to jest takie, powiedzmy, umowne. Będę się starał te live'y gdzieś tam wcześniej wam dawać znać, że ten live się odbędzie. Także mam nadzieję, że wam się to spodoba, że taka regularność na kanale, będziecie wiedzieli, kiedy czego się spodziewać. Oczywiście Kinlegu nie będziemy ciągnąć w nieskończoność, tylko gdzieś tam myślę, Te kilkadziesiąt odcinków, jak sobie zrobimy, to będzie super. E, okolice dziesięciu tygodni to będzie trzydzieści odcinków, powiedzmy, e, ale z racji tego, że gram na poziomie łatwym, to ten rozwój będzie dosyć dynamiczny i też część prac będę wykonywał sobie poza, po prostu, yy, poza odcinkami, tak jak tutaj. Nie będę ukrywał, że niektóre prace będą wykonywali pracownicy. Yy, tutaj jakby to jest normalne na gospodarstwie, że mamy pracowników. Yy, teraz tak, przyjechaliśmy do sklepu i z tego sklepu jedną rzecz potrzebuję, płaskie przyczepy. Ja bym nawet nie chciał płaskich, ja bym chciał właśnie jakąś lawetkę. Yy, I te lizardowe lawetki, one są całkiem spoko. Nie mają autoloadu. Może to i lepiej, takiej dużej to ja nie potrzebuję. E, może, nie wiem, czym ona się różni w sumie od tej. Jak się tak zastanowię. A nie, one chyba mają autoload jakiś. Konfiguracja, default, front wall. Mm-hmm, mm-hmm. Jakieś tam toolboxy. Ale to wygląda tak, jakby miał jakiś tam taka skrzynia na zasadzie, że autoload jest. A jest, autoload. Mamy. Włączony, wyłączony. A to jest większa. To jest ta sama. To jest chyba większa, to jest chyba większa, no. I tutaj autoload. No dobra, to autoload sobie zostawimy. Załadunek poziomy, włącz załadunek z boku. Zasięg, zwiększ zasięg podnoszenia. A niech będzie. Później jedynie będziemy to edytować. Liczba obszarów ładunkowych jeden. Um, <laughs> nakładanie się stref. Dobra, niech będzie. Nie wiem, czy... Zapisz ustawienia pojazdu, tak. I ja sobie kupię to. To mi się przyda. Mm. Tego front walla chcę. Czy coś chcemy tu jeszcze zmienić? Toolbox, kolor niestandardowy. Może niech będzie ten, który jest, ale mm, błyszczący, metaliczny. Wybierz taki trochę złoty. Niech będzie. Kup. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i pół koła. Dobra, no i teraz do tego, co potrzebuję. Potrzebuję tak. Mm, myślę trzy big bagi nasion. Będzie ok. Do tego potrzebuję jeszcze materiał eksploatacyjny, worek big bag, nawóz stały. No chyba właśnie kilka big bagów nawozu na pewno. I tu myślę, że pięć big bagów będzie gitara.
Teraz co muszę zrobić, to oczywiście te big bagi wrzucić na tą przyczepę. I jak sobie wrzucimy te big bagi, to będziemy musieli jeszcze tam rozsiać nawóz. Jeszcze właśnie nie wiem, czy to którym, czym to będę w sumie rozsiewał. W sensie, tak, którym ciągnikiem, bo jest taka opcja, że mógłbym sobie ustawić któryś z ciągników na automatyczne rozsiewanko, a drugim ciągnikiem powiedzmy już tam sobie siać, więc o, zapomniałem, że to przecież muszę odłączyć, to znaczy odpiąć. Kurde, co to się dzieje? Halo, jeszcze mi się konsola odpaliła. Dobra, tamten się wydupcył, ale to go później postawimy. Nieładnie. No dobra, a ten autoload to działa też na big bagi? Czy tylko na palety, czy jakieś tam bele, czy coś, coś takiego? To jest też dobre, bo ja powiem tak szczerze, że za dużo z autoloadów to nie korzystam. Mam tego joysticka. Zawsze to za dużo z tych przycisków czasami. Niektórych tych, tych. Wyładuj. Shift I. Dobra, no a, a jak teraz C. Rozpocznij ładowanie. Shift R. Ale L-ki nie chcę jeszcze. I co, i teraz wszystkie big bagi mi pozbiera? Pozbierało mi wszystkie. Nice. Kurde, wiecie co, no ja tak trochę eksperymentalnie, bo normalnie to tak sobie nie korzystam z tego, ale bardzo fajne rozwiązanie. <laughs> No to w sumie niepotrzebnie przyjechałem z tym do ładowania big bagów. No ale to jest jakby nie było zamierzone. Jak mówię, ja z-, raczej z tego autoładowania to za wiele nie korzystam. Ale poszło szybko. Dosyć. Dobra, to był taki ostatni raz, w sensie nie, może nie ostatni, ale e, gdzieś tam rzadziej będę z tego korzystał. Zaraz jakoś tak właśnie, no kupiłem sobie nowego sprzęta, no to chciałem sprawdzić. Wyładujemy to sobie tak na gospie. Muszę nasypać to do mm, nawóz, do, do rozsiewacza. Później finalnie właśnie też szkoda, że jakby z rozsiewacza później mogę wyładować, ale w postaci palety, a nie mamy możliwości wyładowania na przykład w postaci Big Baga. To by było mega fajne rozwiązanie. Szkoda, że tak jakby nie ma, nie mamy takiego wyboru. Szkoda, że o tym też nie myślą, bo wbrew pozorom te Big Bagi mamy. Spoko by było dodać właśnie opcję, jak chcecie rozładować Ej, przecież tam nie ma jakoś, nie wiem, to jest osiem tysięcy litrów. Ten ciągniczek, on naprawdę jest do wymiany. I wydaje mi się, że to będzie jedna z pierwszych maszyn, która pójdzie do wymiany. W ogóle to ja jeszcze mógłbym mu pociągnąć o dwadzieścia koni chyba. Z tego co pamiętam, na sto trzydzieści może mieć maksymalnie sto pięćdziesiąt, ale i tak nie sądzę, żeby on jakoś na tym gospodarstwie mi tutaj za bardzo przetrwał. Na tych maszynach, na których jesteśmy, to jeszcze daje radę, ale on ma problem, wiecie co, no z właśnie dziesięcioma tysiącami litrów za sobą, które miałby ciągnąć pod te małe górki tutaj, które są. To jest tragedia. Yy, I dlatego też rozumiem, dlaczego Giants dali nam tego New Hollanda. On jest tam dosyć mocny, ja tam mu te koniki zwiększyłem na fulla, ile się tam dało, tam jest chyba coś koło trzystu, trzystu coś koni, już teraz nie pamiętam, ale no on się spisuje naprawdę mega zarąbiście, nie? To, to jest bez porównania, więc będziemy musieli gdzieś tam pomyśleć w przyszłości, żeby albo tego podkręcić chociaż o te dwadzieścia koni. Pewnie jakaś tam niewielka różnica będzie, bo to jednak no z piętnaście procent mu podskoczy. No ale widzicie, że ja tutaj czternaście na godzinę jadę, nie? Z przyczepą i big bagami, to, to jest trochę śmieszne. Więc tak to się prezentuje. Myślę, że jak miałbym go wymienić, te J C B-ki, one są fajne. Może wymieniłbym go na mocniejszego J C B-ka, ewentualnie myślałem nad jakimś fajnym Fendtem. Średnim, średnim Fendtem. Yy, tylko no, warunek konieczny to konsola ładowacza, bo muszę mieć coś z konsolą ładowacza. Ewentualnie musiałbym sobie kupić jakąś teleskopóweczkę, żeby mógł sobie ładować to wszystko, bo finalnie też jak sobie zwrócimy na to uwagę, to zobaczcie, że ja tutaj to będę miał no wpytę takiej roboty dużo, jeśli chodzi o wyładunek, yy, czy to tej kiszonki, czy tego kompostu, no tego jest naprawdę bardzo dużo. Ja to sobie zrobię tak. Podjadę sobie tutaj. O, udało się. I chcę sobie to postawić tam. Z tyłu. Żeby mi było łatwiej brać i wsypywać. No i też e, część tych big bagów będę musiał zawieźć sobie e, tam pod ten stojak, nie? Po to go w sumie kupiłem. I się zastanawiam, czy ja w ogóle dam radę to brać tej przyczepy w takiej formie. Zobaczymy zaraz. No pewnie jakoś tam dam radę. O, nasiona podniosłem. To jak nasiona podniosłem, to ja nasiona to od razu zawiozę na stojak. I nie będzie problemu. Bo to też muszę rozładować. No i teraz okazuje się, że ta jakby ta kratka z przodu, ona mogłaby nie istnieć. Bo w takim wypadku jak ja ją mam, no to jak mam coś z przodu, o, od razu mi zabrało. Ale to musi się pojawić w tak, w postaci nasion, dokładnie. W sensie w postaci Big Baga.
To jest mega fajne rozwiązanie. Tutaj tak, na razie wapna nie mam gdzie rozsiewać, więc jak mi zostanie nawóz w rozsiewaczu, to go sobie tam po prostu zostawię. W sumie to zastanawiam się, czy na przykład taki nawóz, jak sobie miałbym zostawić gdzieś na zimę właśnie w rozsiewaczu, to czy to nie działa trochę na takiej zasadzie, że on mógłby tam, nie wiem, zbryli, zbrylić się, czy, czy coś w tym stylu? Właśnie, to mnie zastanawia, czy ja sobie to dam... A, dobra. Teraz wszystko odepnę. Nice. Kiepskie rozwiązanie niestety. Z tym, że te bigi mi tak tutaj y, latają na tym. No musiałbym z tyłu to rozładowywać. Jedynie. Wie... Ej! Właśnie, ja przecież mogę rozłożyć sobie łapy i tam z tyłu sobie wjechać. Nie wiem, czemu tak nie zrobiłem. No trudno. Teraz to już nic nie zrobię z tym. Znaczy nie będę kombinował, bo za mało. Dobra, nie będę... O nie, nie, nie. Czemu żeś spod... No, a teraz łapię z daleka. E, To jest nawóz, dobra. Chyba tym dużym będę woził, bo tym, ja wiem, że tym, kurde, będzie problem. On już wtedy miał problemy. Z drugiej strony, jak go puszczę sobie, żeby on nawoził, tam mam w ogóle siewnik z tą broną aktywną, więc nie musiał, nie muszę jakby uprawiać ponownie pola po zaoraniu, tylko ta brona aktywna nam tam wyrówna przed siewem. To, to jest też bardzo fajnie. I też z tego co widzę, to na późniejsze godziny nadają już opady deszczu. Więc możliwe, że jak będę siał później, no to będzie padał deszcz. I chyba w deszczu to jest okej, nie? Jak się sieje. Tak mi się wydaje. Zbierać to nie możemy kosić, no. Ja tam z tą słomą wtedy też zrobiłem, że zbierałem, bo mi gra na to pozwoliła. Teraz zastanawiam się, skoro gra zabrania koszenia, jak pada deszcz, zboża, to jeżeli nie mógłbym zbierać słomy, to w teorii też powinna mi to zabronić. Ale to jest farming i możliwe, że tak nie działa. Jeszcze muszę się zastanowić, gdzie tą lawetkę ogarnąć, gdzie ją sobie postawić. Yy, tego ostatniego Big Baga chyba sobie zawiozę tam przy siewniku. Z tym sianiem to, to ja wiem, że to zajdzie bardzo dużo czasu, bo ten siewnik on jest mały, przez co no tam będę trochę musiał się z tym namęczyć, pobawić, ale miejmy nadzieję, że damy radę. Pewnie to duże pole, bo tak, na tym dużym polu tutaj obok zaraz to właśnie chcę sobie zasiać jęczmień, a no reszta dopiero gdzieś tam raczej wiosna, tak mi się... Nie jęczmień. Tak, jęczmień, no. Dobra.
Bo tylko jęczmień mogę teraz w październiku, a zależało mi na tym, żeby coś teraz na jesień jeszcze coś sobie posiać, bo nie chciałbym wszystkiego zostawiać na wiosnę, wiecie, na wiosnę to będzie i będą i pewne rzeczy, które sobie gdzieś tam ułożyłem i dodatkowo jeszcze no ta cebula, nie? Bo cebulę, no to będziemy musieli się na tym skupić. Myślę, że tak finalnie ta cebula, e, znaczy za, zaczniemy ten proces z, całą, z tą całą cebulą, e, tak na dobrą sprawę bardzo szybko. To się może tak wydawać, że zajdzie mi jeszcze dużo czasu. Ej, w sumie no miałem tego Big Baga tam zostawić. Tam przy siewniku jest jeszcze jeden, jedna paleta. Laweta na razie niech tutaj zostanie. My sobie pojedziemy, rozsiejemy sobie. Ja się zastanawiam, właśnie, tak też myślałem, że w momencie, gdy rozsiewamy wapno, to możemy maksymalnie rozsiewać na szerokość szesnastu metrów. Jak rozsiewamy nawóz, to robi nam się już te trzydzieści sześć. Więc to jest też taki bardzo duży plus. No w sumie wapno pewnie dlatego tak daleko nie można tego rozrzucać, nie? Ale czy ja mam tutaj ten skrót klawiszowy zmień szerokość roboczą? Ctrl i Z, tak, to był Ctrl Z. No dobra. Ja wtedy z wapnem próbowałem skontrolować i zetować, ale niestety gra mnie nie chciała słuchać. Jest godzina jedenasta trzydzieści w grze. Jak możecie sobie zauważyć, to jest bardzo ładnie, jasno jak na październik jeszcze. W sensie pogoda jest bardzo ładna. To mnie też cieszy. Tu, tu, tu. Możemy jechać. I też nie rozumiem trochę tego, że nawóz jak rozsiewamy, to nam zdejmuje strukturę wapna, no ale okej. Tak se wymyślili, niech tak będzie. Ja tu mam gdzieś informację, o której godzinie tu zacznie padać. Powinna być informacja, ej, o piętnastej powinno padać, czyli za niedługo. No dobra. Także jak mamy te trzydzieści sześć metrów szerokości roboczej, możemy sobie zobaczyć, że bardzo fajnie, sprawnie nam to będzie szło. E, dobra, moi drodzy, jak widzieliście, to nawóz rozsiany. Teraz no nie pozostaje mi nic innego. Umyję sobie już ten rozsiewacz do nawozu. E, on tam w środku, z tego co widziałem, ta przykrywa ma taką uszczelkę, e, także ta woda na pewno się tam do środka nie dostanie, więc nie powinno się z tym też nic stać, jeśli chodzi o, tak jak mówiłem, to zimowe przetrzymanie tego. E, czyli przez zimę normalnie to sobie będzie stało tutaj w tym rozsiewaczu do nawozu. Ej, tylko kurczę, no właśnie zapomniałem chyba jeszcze na łące, ale to dobra, to najwyżej łąkę to sobie nawiozę jeszcze nawozem na wiosnę.
Bo tak, bo mówiłem, że łąkę będę orał, tam będzie coś innego. Mała zmiana planów, przemyślałem to, po prostu przedyskutowałem z menadżerem i menadżer stwierdził, że nie, łąka zostaje. No i tak zostanie na razie. E, resztę dowiecie się na wiosnę. Hej. Czy ja dobrze widzę? Czekajcie. Czy tam jest dynia? Wow. Ale patrzcie, nie? Z daleka normalnie dynia. A tak nie wygląda, jakby to była dynia, no. Kinlaig mnie zaskakuje coraz... W ogóle na sznurku. Czy ja mogę wejść jakoś na dach? Już tu szukam jakiegoś rozwiązania. Kurde, ciężko. Musiałbym sobie podjechać, pewnie jakoś czymś się podnieść. No dobra. Będę nad tym jeszcze myślał. Wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam. Hej, hej.